Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z spóźnionymi ulubieńcami miesiąca kwietnia. Bardzo przepraszam za trochę niewyraźne mówienie i za dziurę z przodu, ale nie mam zęba i mam założony aparat. Z moją ortodontką uznałyśmy, że taki sposób leczenia będzie najskuteczniejszy i najszybszy, dla mnie też najmniej bolesny, więc tak, jestem szczerbata i mam aparat i niewyraźnie mówię. Ale to na pewno się w ciągu kilku dni troszeczkę polepszy. Na razie się uczę funkcjonować z aparatem. Wcześniej nie nagrywałam, bo miałam troszeczkę problemów po wyrwaniu zęba i ogólnie, wiecie, bez aparatu wyglądałam, jakby ktoś zza rogu mnie zaatakował i <laughs> wybił mi zęba. Więc teraz przynajmniej mam ten aparat i wiadomo, czemu tego zęba tam nie ma. No ale niestety czasem trzeba pocierpieć, żeby później cieszyć się pięknym uśmiechem, a było to jedno z moich największych marzeń, więc wreszcie się za to chwyciłam. Także jeżeli mieliście aparat, macie jakieś, nie wiem, sprawdzone sposoby na poranione policzki czy coś takiego, to wszystko piszcie mi w komentarzach, bo teraz wszystko mi jest potrzebne, bo jest to dla mnie coś nowego i każda dobra rada osoby noszącej albo która nosiła kiedyś aparat mi się przyda, także czekam na Wasze komentarze. A teraz przechodzimy do ulubieńców. Zacznę sobie tutaj od pielęgnacji i mam dwa nowe produkty, których używam od ponad miesiąca i totalnie po prostu się w nich zakochałam. Jest to seria nawilżająca firmy Clinique i jest to moja seria. Totalnie są to produkty chyba, które zostały stworzone idealnie pod moją skórę. To, co one robią z moją skórą, moja skóra jeszcze nigdy nie wyglądała tak dobrze. Te produkty są bardzo mocno nawilżające, ale nie zapychają moich porów, więc jestem totalnie zachwycona. Mam tutaj maseczkę, którą stosuję na noc. Jest to seria Moisture Surge. I to jest popularna seria różowa, nawilżająca. I z tego co wiem, kiedyś ona była droższa. Ostatnio firma Clinique obniżyła ceny tej serii, więc dla klienta no rewelacja. Wiem, że wiele z Was je stosuje, te produkty z tej serii. Jesteście bardzo zadowolone i ja dochodzę po prostu do tych zadowolonych osób, które nie zmienią chyba szybko tej serii na żadną inną, bo już dawno się produktami do nawilżania mojej skóry tak nie zachwyciłam. A jeżeli chodzi o krem, to jest to krem na dzień, który stosuję pod makijaż. Jest to Moisture Surge Extend Thirst Relief. Nie wiem, jakie są polskie nazwy tych produktów, bo tu mam wszystko po angielsku.
Ale na dole w informacjach będziecie mieli linki do tych produktów, jeżeli Was interesują. To jest krem typu żel, taki bardzo, bardzo leciutki i on świetnie nadaje się pod makijaż, przy czym pięknie tą buzię nawilża i połączenie tych dwóch produktów po prostu robi cuda na mojej twarzy i jeszcze nigdy nie miałam tak pięknie nawilżonej cery bez żadnych wyprysków, także to jest seria, która została <laughs> stworzona dla mnie i jestem bardzo, bardzo zadowolona. Pozostając przy twarzy, przejdziemy sobie do kolorówki i zacznę sobie od podkładów. Najczęściej w tym miesiącu stosowałam dwa podkłady. Jest to Inglot HD w numerze 71 i nowość u mnie, którą mam od niecałego miesiąca. Jest to podkład L'Oreal Infallible 24 godziny Matte. Ten podkład jest matowy, ale jego wykończenie nie jest suche. Twarz nadal wygląda naturalnie i podoba mi się ten efekt, który on daje, chociaż mam suchą skórę. I pytałyście mnie w pierwszym wrażeniu, robiłam pierwsze wrażenie tego podkładu, pytałyście, czemu podkład matujący do skóry suchej. Czasem podkłady matujące nie są takie tępe, ciężkie, mega matujące i wysuszające. Ten taki nie jest. Stosowany oczywiście nie na co dzień, ale na wyjścia. Długo się utrzymuje, pięknie na skórze wygląda. Nie zauważyłam, żeby wysuszał moją skórę, więc stosowany na większe wyjścia to oczywiście żadnej krzywdy skórze suchej nie zrobi. A nawet wydaje mi się, że na dłuższą metę też by jej za dużej krzywdy nie zrobił. Ale te dwa podkłady niestety są dla mnie za ciemne, jak zazwyczaj podkłady, które <laughs> kupuję, więc mieszam je z kroplami Cover FX, które są w numerze N10. I niestety mam już tutaj resztkę i ubolewam, ponieważ jest to produkt, który kosztuje ponad 200 i trzeba go ściągać z zagranicy, ale no, jest tak świetny i po raz kolejny w ulubieńcach go pokazuję, więc muszę go po prostu zamówić, no. Nikt tego za mnie nie zrobi. No, jest to tak dobry produkt, że nie będę żałować tego, że kolejny raz zapłaciłam tyle kasy za te krople, ponieważ używam ich praktycznie codziennie do rozjaśniania każdego podkładu, którego używam i są takie wydajne, bo kupiłam je już naprawdę kupę miesięcy temu, także ten produkt rewelacja i te dwa podkłady moje ulubione w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o korektor, to zakochałam się ostatnio w korektorze z Catrice Liquid Camouflage. Jest to korektor, który jest rozsławiony na YouTubie, każdy go kocha, ale niestety on na mojej skórze ciemnieje. Wydaje mi się, że to zależy od pH skóry, bo wiem, że u jednych ciemnieje, u drugich nie ciemnieje, więc coś w tym musi być. Ale również radzę sobie z tym tak, że dodaję do niego kropli Cover FX. Jest to kolejny dowód na to, że te krople są rewelacyjne. Kiedy dodaję tych kropli do tego korektora, on Nie wiem, jakaś tutaj reakcja zachodzi, że on po prostu nie ciemnieje. Nie zmienia koloru i jest piękny, jasny, dobrze napigmentowany, pięknie kryje, długo się utrzymuje. No rewelacja, ale w połączeniu niestety z kroplami. Jeżeli macie troszeczkę ciemniejszą karnację niż ja, to nie będzie dla Was problem, ponieważ on Wam delikatnie ściemnieje do koloru Waszej skóry. Natomiast w moim przypadku takiej jasnej cery, no to się niestety samo w sobie nie sprawdza, także muszę go mieszać. Jeżeli chodzi o utrwalanie podkładu i korektora, to nadal króluje u mnie puder Inglot Freedom System w odcieniu 32. Niestety sypie mi się jak cholera, ale co zrobić? Mam już drugie opakowanie w zapasie, żebyście nie myśleli, że kłamię, bo jest po prostu tak dobra, wiem, że zaraz mi się skończy albo totalnie rozkruszy. Natomiast no, jego jakość i jego wygląd na twarzy, kolejny raz to mówię, że rekompensuje mi to, że on się sypie i że tak szybko się kończy. Jeżeli chodzi o konturowanie twarzy, róż i rozświetlacz, to ostatnio znalazłam moje idealne trio. Jest to coś, co na mojej buzi wygląda najlepiej, najładniej, najlepiej się z tymi produktami pracuje i dają moim zdaniem najładniejszy efekt z tych wszystkich produktów, które mam, których używałam już, a używałam tego dużo. Jest to bronzer firmy Makeup Geek w odcieniu Break Up. Przepiękny, chłodny odcień, pracuje się z nim cudownie, rozciera się jak masełko. Rewelacja. Kocham, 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 jak to Kora mówi w Must Be The Music. Jeżeli chodzi o róż, to moje nowe odkrycie, róż firmy Makeup Revolution z palety Ultra Sculpt N Contour Kit Ultra Fair C01. Link do tej palety będziecie mieli na dole, jeżeli Was to interesuje. I tutaj jest bronzer, który jest świetny jakościowo i rozświetlacz, który jest również świetny jakościowo. Bronzer niestety jest troszeczkę za ciepły dla mnie. Rozświetlacz jest chłodny, ale piękny. Natomiast róż przebija wszystkie róże, które mam, ponieważ jego poświata jest złota. I to jest coś pięknego, jak on wygląda na skórze. Roztarty daje efekt rozświetlającego różu, który bardziej idzie w kierunku rozświetlacza. No po prostu przepięknie ożywia naszą twarz i te policzki wyglądają cudownie. Mam tutaj mieszankę właśnie tych produktów na policzkach, więc możecie zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, który do tego zestawu pasuje idealnie, jest to mój ukochany rozświetlacz za grosze firmy My Secret w odcieniu Princess Dream.
Tak się prezentuje. Ja może zrobię Wam tutaj na ręce obok siebie swatche tej całej Trójcy Świętej mojej nowej. To jest moja nowa święta trójca, która wygląda na policzkach przepięknie. Jest to taki zestaw uniwersalny, który sprawdzi się przy większości typów urody, bo są to raczej takie neutralne tony. I jeżeli chodzi o dwa ostatnie produkty, są to produkty do ust w moim ukochanym kolorze, czyli brudnym różu. I mam tutaj produkt firmy Golden Rose, jest to Matte Lipstick Crayon w odcieniu 10. Tak się prezentuje. Tutaj zrobię Wam swatcha. Przepiękny kolor. Te pomadki w kredce firmy Golden Rose są nie do przebicia. Piękne matowe wykończenie. Nie do końca matowe, nie takie tępe matowe, ale pomiędzy kremowym a matowym. O tak, nie jest to do końca mat, to muszę Wam powiedzieć na wstępie, że jeżeli szukacie takiego mocnego, welurowego matu, to się nie sprawdzi. Ale przy tym, że one są takie kremowo-matowe, nie wysuszają w ogóle ust, mam wrażenie, że je nawilżają, bardzo długo się trzymają, pięknie się zjadają, no po prostu produkt idealny, jeżeli chodzi o makijaż ust. I drugą pomadką jest mój nowy odcień pomadki Bourjois Rouge Edition Velvet, czyli 10, która nazywa się Don't Pink of It. Jest to taki jasny, brudny róż, troszeczkę cieplejszy, tu go mamy, troszeczkę cieplejszy od tej pomadki Golden Rose. Na ustach wygląda tak. Moja nowa miłość i obok koloru Nudist, który również uwielbiam. Ten ciemniejszy to jest Nudist, którego używałam namiętnie wcześniej, a ten to jest ten nowy numer 10. Dwa moje ulubione nudziaki i chyba dwie moje ulubione pomadki matowe, takie stricte matowe, które zastygają na taki welurowy mat. Bardzo długotrwałe, pięknie się zjadają, nie wysuszają mi ust. Rewelacja. I to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy macie któryś z tych produktów, czy lubicie, czy też nie. I oczywiście czekam na wszystkie rady dotyczące noszenia aparatu. Dziękuję, do następnego. Pa, pa.